I teraz już nie będzie tego Kuby. <laughs> Dobra, wiecie dzieci, musimy wam coś powiedzieć. O, co? To mamo powiedz, please, o co chodzi, jakaś niespodzianka? Czy, mm, czy może siostrzyczka? Um, no, ogólnie to się przeprowadzamy. O my God, będę miała nowy pokój. Ja bym chciała taki z telewizorem i taki z ładnymi naklejkami. Nie martw się, dostosujemy po prostu pokoje pod siebie. Jak już się przeprowadzimy, to no spokojnie. Ja bym chciała mieć taki fajny, taki bluzowy, i bym chciała mieć gry, i bym chciała mieć kolorowy. No bym chciała taki. No dobra, y, ten dom już jest ogólnie gotowy. I zaraz będzie wieczór, będzie ciemno i jedziemy dzisiaj wieczorem. Tak, nie wiem której, bo tam będzie, bo my będziemy tam jechać pociągiem chyba. Nie pamiętam. Pociągiem, czy też chyba autem. Nie pamiętam zbyt do końca. Czym będziemy jechać? Autem będziemy jechać. A, no to ogólnie będziemy jechać autem jakieś trzy godziny, bo tam się ciężko jedzie yy, i no. O, a fajnie, a w jakim mieście? Yy, w takim jednym. Aha. A to jest jakieś centrum? No tak, to jest centrum dosłownie. Aha. Mamo, a jak będzie chodziła do przedszkola i moje przyjaciółki? No to będziemy do siebie jeździć. Przecież my do tego domu jeszcze wrócimy, bo po prostu będziemy tym dom, ten dom będzie można wynajm-, będą inni wynajmowali, a my po prostu będziemy nadal mieli na własność ten dom. Aha, czyli będziemy mogli tu wracać sobie. No to fajnie. No. Dobra, chodźmy może się pakować. Ale my już jesteśmy spakowani. Jak to przecież się nie pakowałam? Przecież dopiero mi to powiedzieliście. No właśnie. <clears throat> Tak, bo um, Magda się spakował. No, już jesteście, nie no, już jesteście spakowani. Tam macie normalnie wszystko. Um, <clears throat> także no. I będziemy jechać o trzeciej, bo o siódmej, będziemy o szóstej jakoś, a o szóstej trzydzieści mamy odbiór kluczy, ale wiecie, nie wiem jak to będzie z trasą, więc wolimy poczekać. Aha, no dobra. Okej.
Ja jestem, mamo, głodna. Ja też jestem trochę głodna. To chcę coś zjeść. Więc pięć. Jeju, jakie ciężkie te kartony. No, ja mam jeszcze ciężkie dwie walizki. Dobra, to się porozdzielajmy, to każdy po prostu niesie swoją. Ale ja nie chcę. Przecież nie chcę nieść ciężkiej walizki. Jest mała, ta walizka jest prawie większa ode mnie. Dobra, to ja będę twoją walizkę nieść. Um, ale może do mojej walizki włożę? Dobra. I wezmę dwa kartony. I wy weźcie jeszcze jakieś rzeczy. Dobra, to jest moja walizka i mój ten. A o zwierzętach zapomnieliśmy przecież. A może się zmieści ten piesek z kamisią? No oni się lubią, więc myślę, że tak. To najpierw piesek zmieści, bo oni się nie mieszczą już, bo to jest dla nich za małe. <laughs> Okej, biorę to i karton, a wy weźcie zwierzęta. Mamo, ale jak ja mam iść? Ja nie chcę iść. Musisz dać radę. Ojejku. Dobra, wychodzimy. Dobra, już jesteśmy i odłóżcie tutaj bagaże. I wyjmijcie zwierzęta, żeby wam po prostu nie przeszkadzały w drodze. E, dobra, no to ja będę prowadzić. I siadajcie i gaście światło, bo mi światło przeszkadza w drodze. No dobra. Mogą być lampeczki włączone. No to mogą być włączone, no. <clears throat> Dobra, ruszamy. Te drzwi niby są zamknięte, ale słabiej widać go. Zwierzątka. O, moja kamisia. Tak.
Dobra, i no jedziemy. O, jest wschód. Dobra, ile nam jeszcze zostało? O, godzina drogi. Ej, bo nam jeszcze godzina drogi została. Okej. Tylko godzina. Ja bym mogła tak jechać i jechać. Chociaż trochę nudno tu jest. Chociaż trochę fajnie. Ej, siadaj. Nie wolno biegać. Jejku, no wracam już. Muszę tylko siedzieć i siedzieć. Nie mogę gdzieś iść. No tak, bo jedziemy, a to jest niebezpieczne. Kamisia. Daj mi trochę kamisi. Nie dam ci, bo ty nie umiesz się opiekować w ogóle zwierzętami. Umiem. Nie umiesz. Mamo. No, co ja poradzę? Jak będziesz miała swoje zwierzątko, to też pewnie nie będziesz chciała się nim dzielić. Mm. Jestem strasznie zmęczony tą drogą. Dobra, już chyba zaraz będziemy na miejscu. Dobra, to jeszcze musimy jechać tutaj i jesteśmy. Halo, już jesteśmy. O, już jesteśmy. O, fajnie. Dobra, bierzemy bagaże i... Ojku, czemu to już się tak... Bierzemy bagaże i już wychodzimy, bo zostało dziesięć minut do odebrania kluczy. Oto krótko chyba. I to jak? A tu mamy mm, zwierzęta trzeba spakować. Daj Kamisia. Dobra, chodź tutaj i weź zwierzątka. I czemu ona ma mojego kota? No, co ja poradzę, że go nie wzięłaś? Dobra, chodźcie, wychodzimy. Jesteśmy i chodźcie, wchodzimy. O, wow, ale ładnie. To jest tak świątecznie. Ale fajnie. Mamo, daj mi. <laughs> Damy psy, żeby mogły tu sobie chodzić. I krempetkę zamkniemy, żeby się nie zgubiła. Jeszcze ja idę. Odkładamy rzeczy.
Przyjdźcie i biorę karteczkę i chodźcie zwiedzać. Ale ładnie. O, kuchnia. Jaka fajna kuchnia. Już lodówka jest uzupełniona. O, zupki chińskie. O, zupki. O, zupki chińskie. Mech. Chipsy. A tutaj? Tutaj pusto. I pierniczki są. To takie kupne. Dobra, chodźcie dalej. Idziemy. Ale ładny salon. Jak świątecznie tu jest. No, jak ładnie? Kiedy będzie mój pokój? Jeszcze chwila. Przecież nawet nie weszliście na dietę. Może następna to będzie twój pokój. Przecież widzę, że tam jest kibel. Dobra, to chodźcie zobaczyć kibel. Zwykły kibel. Hmm. Dobra, idziemy. Teraz idziemy na, trzy, na, na drugie piętro, na, pie, na pierwsze piętro, na drugie, znaczy no, piszę tak, na drugie. Dobra, idziemy. O, mamy basen. No tam nic nie ma, bo no jest zima już. I... Ejku. Tam nic nie ma, bez zima i no po prostu wszystko jest. Tylko jest sauna. U, sauna. Dobra, idziemy. Jeju, co to jest za pokój? Wychodzę. To jest twój pokój, ale on fajny pokój, mamo. O mogę. Z żabkami. Ale ja niezbyt lubię żab. I z grzybkami, wow, jakie fajne. I tutaj będę mogła grać. Jakie fajne to. Dobra. <clears throat> Zaraz się nacieszysz. Idziemy do następnego pokoju. No dobra. Ale ładnie. Taka szafa. Marzyła mi się taka szafa. O, fajne biurko do pracy z moim aparatem. Fajny aparat. Dobra, idziemy dalej.
O M G. Ale ładnie. Mój kochany kibelek. I tutaj maseczka. Tak, tak, tak. I jeszcze raz tak. Dobra. Idziemy dalej. Teraz, teraz musi być mój pokój. Ale ładnie. Tylko bym jeszcze tutaj coś pododawała. Ale mega ładnie będę mogła tu sobie siedzieć. Bosko. I tutaj będę mogła nagrywać. I mam nowy telefon. A nie mój zepsuty tablet nowy. Sorki, ta mi się. Jakie fajne. Dobra. Ja chcę tu mieszkać. Ja tu mieszkam. Ja tu mieszkam. Yy, dobra, to teraz musimy wrócić i się rozpakować. No a jeśli Wam się podobało, to zapraszam do subskrypcji i tyle na dziś. Bajo!